Nie, pomyłka. Siemanko, moi drodzy widzowie! W dzisiejszym odcinku na prośbę mojego znajomego nagram odcinek z Brawl Stars. Miał być z Clash Royale, ale niestety moja, mój Clash Royale się aktualizuje i nie mogę korzystać z aplikacji. Ale mogę zagrać sobie w Brawl Stars. Wszyscy, którzy lubią tę grę, piszą hashtag Brawl Stars i wtedy przypnę wam serduszko. Zaczynamy. Nie zapomnijcie stawić łapki w górę i subskrypcji na moim kanale.
Leave me alone.
Kurczę, już mnie zabili. I dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami.
Hello, hello, hello.
O, super. Lecę z piłecką. O, no, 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 that is my ball.
Don't bother. Leave me.
Nie, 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 no nie. That is my ball. Przegrałem. A jeszcze to nie koniec.
Hello, hello, hello.
I gol. Wygramy to.
Pedals to the metal. I'm wilting.
No nie. Subskrypcja, łapeczka i dzwoneczek.
Pedals to the metal.
I komentarzyk hashtag Brawl Stars.
You're having a laugh.
Strzelo. Jest. I wygraliśmy tę rozgrywkę. Niestety nie byłem gwiazdą gry, ale okej.
Botany for the win. Rosa is my name, botany's my game.
Pokażę wam tam moi zadymiarzy. O! Niedługo odblokuję sobie kolejną kolejnego zadymiarza. Fajnie teraz. O! Uwaga!
Jest bilet! Zagramy sobie z bossem! Moje zadymiarze. O, tego odblokowałem. I ją fartem zdobyłem. Lecimy. Kurczę. Teraz muszę czekać cztery dni szesnaście godzin. No trudno, zagramy sobie w starcie. Gra w parze. Nikt nie chce ze mną grać, dlatego losuję przypadkowych ludzi i jedziemy. O, widzę pierwszą skrzyneczkę. Pomasz. I lecimy. Dobrze, to tylko ja to zdobyłem. Nie ma już skrzynki? Nie ma. Idziemy dalej. Ale coś... O nie. O dobrze, zabiła go. No, a nie, to nie naj. A nie, to mojego zabili. Mojego przyjaciela zabili. O, o. Ledziewa. Na śledzie. Dobrze, odblokował się, odrodził przyjaciel zabity, martwy, głupi. No i mnie zabili. Już przegrałem. Dobrze. No i przegrałem. No trudno, byłem na trzecim miejscu. Byłem trzy pucharki. I lecimy.
Pedals to the metal.
Może to wygram.
You grow, girl.
Nie, muszę uciec. No nie.
You're having a laugh. I'm
Kuźwa. No nie. Wielkie starcie. Nie daj się zabić. Nie, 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 nie. Nie próbuj. Jest! Wygraliśmy.
I rose to the occasion.
Fajnie. I mamy czterysta szesnaście puszek. Jeszcze to. I lecimy. Kogo mam w drużynie? Jest!
Pedals to the metal! You grow, girl! Weed 'em and reap.
Haha.
Leave me alone. Ah, fungus.
Jest dobrze, zebrałeś moje klejnoty, bardzo dobrze.
Rosa is my name, botany's my game. Leave me alone. Make like a tree and leaf.
Dobrze. Pięć klejnotów.
You grow, girl. You're having a laugh.
Wygraliśmy to.
I rose to the occasion.
Kuźwa, nie, nie, nie. No nie.
Leave me alone. Ah, fungus.
No nie. No nie. No nie. Ja, ale źle.
Rosa is my name, botany's my game.
Ale źle.
Weed 'em and reap.
Szybko.
I rose to the occasion.
O nie, jestem tak głównym celem.
Botany for the win! Ready for composting.
Jestem mistrzem gry.
Jedzie jeszcze skrzyneczka. No nie. To, to tyle było na w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku, jaki będzie, nie wiem kiedy będzie, coś innego nagram. Tym razem nie zapomnijcie kliknąć łapeczki w górę, subskrypcji, dzwoneczka, żeby być na bieżąco oraz piszcie w komentarzach hashtag Brawl Stars, przypnę wam serduszko. Trzymajcie się, cześć.